Bogactwa nie buduje się w jeden dzień. Buduje się je z wizją i prowadzi z jasnością. Zaufanie wzmacnia każdą decyzję. Szukam zdywersyfikowanych możliwości, nieruchomości, zielona energia, akcje, technologia na całym świecie. Postęp jest zaprojektowany, by trwać. Za każdym ruchem stoi prawdziwa wiedza, śledząca puls globalnego rynku. To globalny zasięg, lokalne zrozumienie. Kapitał napędza ambicje. A ja wiem, że każde marzenie potrzebuje odpowiedniego paliwa. Ale ochrona jest najważniejsza, bez kompromisów. Ponieważ inwestowanie to ostatecznie ludzie. Poruszam się z rynkami, szybko i świadomie. Pewność siebie? Buduje się ją każdego dnia, portfel po portfelu. Każdy plan wzrostu jest dopracowywany z prawdziwą precyzją. Tak właśnie, wolność jest zakotwiczona w stabilności. Wierzę w partnerstwa, które trwają. Siła pochodzi z różnorodności, innowacyjnej technologii, zrównoważonej energii, solidnych nieruchomości. A wizja? To ona kształtuje jutro. Widzę rodziny, innowatorów, przedsiębiorców, którzy rozwijają się, bo ambicja potrzebuje odpowiedniego połączenia, aby rosnąć. NeraxisGroup. Budujemy bogactwo. Budujemy przyszłość.